Mój mąż był w Kijowie. Pierwsze co powiedziałam, że po co do mnie dzwonisz? Mam próbę, chcę się wyspać, co się dzieje? Ale zaczęła się wojna. I ja tak pamiętam, patrzę przez okno, nie wiesz totalnie, co ty masz robić z tym, gdzie trafić, co robić, ty masz wyjeżdżać, a czy to jest bezpiecznie, a co dzieci? I ja właśnie zaczęłam palić wtedy, bo to było przynajmniej jakaś czynność. Ja mogę wyjść i wypalić, wyjść i wypalić. I ja nie wiem, chyba przez ten tydzień wypaliłam jakąś straszną ilość fajek, ale to jakoś mi pomagało. To było przynajmniej jakaś czynność, bo ja na przykład sprzątam. Okej, po co ja, przepraszam, sprzątam na razie? Mhm, okej, nie robimy tego. To zbieramy się. A gdzie zbieramy się? Nie wyjeżdżamy. Ach, nie zbieramy się. I ty masz po prostu w głowie taki bajzel. Nie wiem, co trzeba robić w ogóle. I już później, przez tam cztery pięć dni, kiedy cała rodzina już była razem, to była ulga, że jesteśmy razem, to już fuch, razem jest dobrze.